Biblioteka Akustyczna zaprasza do wysłuchania książki Jacka Piekary zatytułowanej Necrosis. Przebudzenie. Opętanie. Czyta Roch Siemianowski. W lochach śmierdziało krwią i bólem. Śmiercią. Może mu się tak zresztą jedynie zdawało. Może czuł tylko zatęchłą wilgoć osiadłą na starych kamieniach. Jednego był pewien. Wdychał ostry zwierzęcy odór, bijący z ciała człowieka, który trzymał ciężką dłoń na jego ramieniu. Zgniło słodki smród łachmanów i ciała, pokrytego zapewne skorupą zastarzałego brudu. Mężczyzna pchnął go tak mocno, że upadł, boleśnie uderzając kolanami o posadzkę. Nie podnosił się, nie uniósł nawet głowy, tylko podparł się łokciami. Nie tak ostro, Gred, usłyszał cichy kobiecy głos, dobiegający od strony, gdzie pod ścianami czaił się mrok. Nie chcemy przecież poranić ani zabić naszego gościa, prawda? W pytaniu tliła się iskierka humoru. Nie, moja pani, wybacz, moja pani. Tym razem pilnujący go człowiek był pokorny i uniżony. Cieszę się, że mnie odwiedziłeś, panie Trondheim, powiedziała kobieta, i wybacz, że przyjmuję cię w tym miejscu. Ale taki mamy, umilkła na chwilę, zwyczaj, dodała. Wielcy ludzie nie muszą prosić o wybaczenie, odparł, nie podnosząc wzroku i nie wstając z klęczek. Wielcy ludzie, powtórzyła jakby zamyślona. Dziękuję, panie Trondheim. To miłe, choć zapewne nie wszyscy by się zgodzili z podobną tezą. Wesoła nutka zabrzmiała w jej głosie. Czekał i już nie odzywał się, bo wiedział, że do niej należy pierwszy ruch. Pierwszy i ostatni. Każdy. Życie człowieka, którego wezwano do kazamat pod Klodobergen, nie było warte złamanego grosza. A raczej warte było tylko tyle, ile zechciała zapłacić za nie pani. Swoją drogą, szczególne miała poczucie humoru, wybierając sobie na siedzibę miejsce o tak strasznej przeszłości i tak przerażającej sławie. Domyślasz się, dlaczego poprosiłam cię o rozmowę? Zagadnęła uprzejmym tonem, jakby nie wiedziała, że klęczy z pochyloną głową, wpatrzony w wilgotne, ciemne kamienie, a kolana zaczynają pulsować mu tępym bólem. Jakby nie wiedziała, że dwóch opryszków porwało go z jego kwatery i założyło mu czarny kaptur na głowę pod groźbą ostrza sztyletu, każąc milczeć.
Nie, pani, odparł, ale czuję się zaszczycony, iż zechciałaś poświęcić mi uwagę. Starał się, by zabrzmiało to szczerze, chociaż gdyby powiedziano mu wcześniej, że takiego właśnie zaszczytu dostąpi, omijałby Klodobergen łukiem najszerszym z możliwych. I święcie sobie obiecał to na przyszłość. Jeżeli w ogóle dana mu zostanie jakaś przyszłość, w co w tej właśnie chwili mocno powątpiewał. O tak, rzekła, z całą pewnością. Nie będę owijała w bawełnę, panie Trondheim. Pragnę skorzystać z twych zawodowych zdolności i hojnie cię wynagrodzę, jeśli odniesiesz sukces. Możesz wstać, przyzwoliła. Podniósł się z klęczek, ale nadal nie patrzył w stronę, z której dobiegał głos jego rozmówczyni. Nie sądził, co prawda, aby cokolwiek wypatrzył w ciemnościach, ale nie chciał sprawiać wrażenia, że nawet usiłuje wypatrywać. O pani mówiono, że potrafi widzieć w mroku, a więc wolał, aby widziała, że ma opuszczoną głowę i oczy skierowane w stronę posadzki. Pokora, cierpliwość i brak ciekawości. Tylko to mogło go uratować. Jeśli w ogóle coś mogło go uratować. Zawodowych zdolności pani? Zapytał. Jestem jedynie nędznym włóczęgą, usiłującym przeżyć na tym nie najlepszym ze światów. Nie doceniasz się, znowu usłyszał rozbawienie w jej słowach. A to niedobrze, gdyż każdy człowiek powinien znać własną wartość. Tymczasem doniesiono mi o twoich specjalnych, mocno zaakcentowała ostatnie słowo, umiejętnościach. Trondheim poczuł, jak zimny dreszcz przebiega mu od nasady kręgosłupa aż po sam kark. Kiedyś zastanawiał się, czy sformułowanie oblać się lodowatym potem jest prawdziwe. I w tej chwili doskonale już wiedział, że tak. Jest prawdziwe, aż nazbyt. I chcę je wykorzystać, ciągnęła dalej pani, a kiedy wszystko się zakończy szczęśliwie, nagroda przejdzie twoje najśmielsze oczekiwania. Wierz mi, Trondheim, potrafię nagradzać tych, których uważam za użyteczne narzędzia i nigdy nie zapominam oddanych przysług. Nigdy też nie zapominam zniewag. Umilkła na chwilę. Ale to już inna historia, bo ty nie masz zamiaru mnie znieważać, panie Trondheim, prawda? Wolałbym się zabić, rzekł i słowa te nie tylko zabrzmiały szczerze, one były szczere.
Gdyż Trondheim zadałby sobie śmierć w sposób bezbolesny i szybki. Pani nie byłaby zapewne aż tak łaskawa. Bardzo dobrze, roześmiała się. Zaczynam cię lubić, Trondheim. Ale powróćmy do interesów. Mam nadzieję, iż wierzysz, że dotrzymam wszelkich danych ci obietnic. Tak, Trondheim wierzył w to święcie. O pani mówiono różne rzeczy, ale nikt nie mógł jej zarzucić nieuczciwości. Hojnie nagradzała i surowo karała. Choć może słowo surowo nie w pełni oddaje to, co kazała robić z wrogami lub ludźmi, którzy zawiedli jej zaufanie. Będziesz chciał z całą pewnością zadać wiele pytań i jestem gotowa cierpliwie na wszystkie odpowiedzieć, powiedziała. Pytaj o wszystko, co może pomóc ci w pracy. Odczekał chwilę, zanim zrozumiał, że skończyła, gdyż ostatnim, czego sobie życzył, było wejście jej w słowo. Jestem oszustem, pani, rzekł, przełykając ślinę, bo wiedział, że tylko szczerość może mu pomóc. Chciałem wyłudzić parę groszy i wymyśliłem całą legendę. O mało nie dodał, której nieopatrznie dałaś wiarę. Ale w porę ugryzł się w język. Znam kilkanaście sztuczek i umiem stwarzać odpowiedni nastrój. Wynajmuję pomocników. Bezwiednie wzruszył ramionami, choć wcale nie zamierzał tego zrobić. To wszystko, pani. Tak naprawdę jestem nikim. I bardzo, ale to bardzo chciałbym już wrócić do domu. W jednym kawałku, pomyślał, a potem jak najszybciej opuścić to przeklęte miasto i zapomnieć, że kiedykolwiek w nim byłem. I że kiedykolwiek klęczałem na wilgotnych, szarych kamieniach, słysząc w ciemnościach lekko rozbawiony kobiecy głos, który tak samo łatwo oraz uprzejmie wydałby wyrok śmierci, jak i poprosił o kieliszek wina. Ach tak, powiedziała tylko i nie usłyszał w tym tonie gniewu, ale coś w rodzaju zawodu lub znużenia, może nawet smutku. I to było chyba jeszcze gorsze. Pokornie upraszam o wybaczenie, wymamrotała stróżka zimnego potu spłynęła mu po kręgosłupie. Był tak przerażony, iż nie czuł nawet upokorzenia. Wybaczenie, powtórzyła, smakując to słowo i napawając się jego brzmieniem. Tak jakby jawiło się nowym pojęciem, które trzeba wpierw poczuć gdzieś w ustach i pod językiem, zanim się je zrozumie. On prosi o wybaczenie. Adler, słyszałeś? Zwróciła się do kogoś, kto musiał stać obok niej, a o którego obecności Trondheim do tej pory nie wiedział.
Słyszałem, moja pani. Głos mężczyzny był cichy, ale twardy i stanowczy. Nie było w nim nuty strachu i pokory, wibrującej w słowach strażnika Greda. I z całą pewnością w moich, stwierdził z niechęcią Trondheim, bo boję się jak diabli. Boję się jak jasna cholera. Jestem jeszcze za młody, aby umierać. Pomyślał o wszystkich kobietach, z którymi jeszcze nie był i o wszystkich pieniądzach, których jeszcze nie zarobił. Poczuł, że niechciane łzy napływają mu pod powieki, kłując niczym ostre ziarenka żwiru. Jak to jest widzieć, że ktoś pełza u twoich stóp, mieć władzę nad jego życiem i śmiercią? Czy panią to jeszcze bawi? Zadał sobie pytanie, wiedząc, że jedynym miejscem, gdzie może je zadać, są myśli.